Dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Ja jestem Ruby.
O, naprawdę my będziemy przez to przychodzić za każdym razem.
Nie, dobra. Siemaneczko, z tej strony Ruby Version.
Um, halo, dzień dobry, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Minecraft Blow.
Czemu to zrobiłeś? E, witamy was w Pokemonach e, Soul...
Tak.
E, Soul...
Soul Link.
Tak, Soul Link.
Sapphire version i Rubin version.
Tak, e, to jest taki mod, w cudzysłowie.
Kurwa mod.
<laughs> Shut up.
S- sposób gry. Nie, nie wiem, jak to się w sumie nazywa.
Tak, metoda gry w Poksy z Game Boya.
Tryb gry. I nie tylko. Z D S-a też mogą być. Z trzy D, z trzy D S-a trochę ciężej, bo jednak robić to bez randomizera trochę ciężko, a nie zrandomizujesz romów na trzy D S-a, bo nie ma czegoś takiego jak romy na trzy D S.
Tak, co prawda gramy pod y, własne zasady, znaczy tam wiecie, jakieś tam specyficzne <laughs> zasady z internetu, przepraszam.
No nie są własne, są z internetu. Są z internetu. Tak. I mamy totalnie zrandomizowane romy, możemy dostać wszyściuteńko, co jest dostępne w grze w każdym miejscu.
Tak, no to ja przeczytam zasady.
Tak, a my będziemy, ja będę przeklikiwał ogólnie M do wyboru imienia już. Wszystko.
Dobrze, to każdy Pokémon, który zdechnie, jest nieaktywny przez resztę gry.
Czyli po prostu jak padnie, to znaczy jest trupem.
Tak, wtedy trafia do komputerka i więcej go nie używamy. Możemy złapać tylko pierwszego Pokemona w danej, w danej lokacji.
Tak.
Każdy Pokémon musi mieć swoje imię, żeby wytworzyć lepsze więzi.
Więzi emocjonalne.
Tak, oczywiście.
Silne. Silniejsze. O mój Boże.
E,
Unravel. Teraz powinieneś wstawić opening Stochura. Okej.
e, w każdej nowej, że tak powiem, arei pierwsza walka dla obu graczy będzie, że tak powiem, połączona. Co?
Co?
Nie wiem. To jest jakiś bullshit. Chodzi o to, że każdy Pokémon pierwszy napotkany w każdej nowej lokacji jest ze sobą tak jakby połączony. Do śmierci.
Tak, og- ogólnie tak będzie.
Nie wiem, czemu to pisało dziwnie.
To od, na tym głównie będzie polegać Soul Link, czyli że połączenie między nami. Nie bezpośrednie, tylko takie teoretyczne.
E, się wstydzę.
Czego? Nie ustawiasz tery?
O właśnie, widzę, że popełniłem błąd życia. Nie jestem Landon! <laughs> Nie!
<laughs> Czemu nie chcę?
Nie, dobra. Kolejne zasady.
Cześć, Landon.
Jeśli jakiś Pokémon z połączonej, znaczy z tej pary, wiecie, połączonych Pokémonów zostanie wrzucony do komputera, ponieważ zdechł, to jego partner połączony z nim również musi trafić do komputerka.
Tak.
Czyli jak mi zdechnie Pokémon A, no to Qeida Pokémon A też zdycha teoretycznie i też idzie do komputerka na resztę gry.
Mi też zdech. Tak.
Tak to działa.
Tak, jeśli któryś z graczy zawiedzie przy łapaniu Pokemona przy danej walce nowej lokacji,
To jego partner będzie go nienawidził.
<laughs> ponieważ również nie będzie mógł złapać Pokemona, nawet jeśli mu się uda, to wtedy trafia do komputerka. Także tak, to były zasady, które wyjaśnialiśmy godzinę. To nie moja wina.
Dopiero to zaczęliśmy spokojnie. Landon.
Nie jestem Landon, miałem być Terry.
<laughs> Są jeszcze dwie zasady. Z tego co wiem. A nie, czekaj, jeszcze, jeszcze tylko jedna.
Ja, ja nic nie wiem. Tak, ale ona mnie nie obchodzi, więc nawet jej nie będę czytał.
Mnie obchodzi, czyli ostat-, ostatnią zasadą było to, że em, główny typ Pokemona nie może się przez wszystkie Pokemony w-, powtarzać. Czyli na przykład, jeżeli ktoś ma Pokemona typu ognisto-ziemnego, to nie możemy mieć, e, nikt z nas nie może mieć kolejnego ognistego Pokemona, ale ziemnego już może.
Tak, chodzi o główny atrybut, ten po lewej, tak.
Tak.
Czemu tu jest Pokémon, który nosi...
E, bo to są, bo, bo tak.
Okej.
Idź ustaw zegar.
Tak, ustawię sobie godzinę.
I pamiętaj, potionka. Oczywiście godzina, zamykam oczy na spację i się... I tak nie mam pojęcia.
O nie, popsułem.
Nie mam pojęcia, jaka to w ogóle była godzina. Cześć, mamo.
<laughs>
Ogólnie tak, my się totalnie będziemy, my totalnie będziemy zwracać uwagę na rzeczy fabularne.
Tak, oczywiście, to, to będzie tylko...
Nie, nie będziemy.
No oczywiście, że nie. Co, co, co ty myślałeś? Ja mówiłem, że ja będę zwracać uwagę na wątki fabularne.
Nie. A ja tak mówiłem?
Ja nie wiem, co ty mówisz.
<laughs> Dzięki, tak mnie słuchasz.
<laughs> Nie, skądże?
Taki z ciebie chłopak.
Co? Aaa! Spacja. Też stąd wychodzę, ponieważ robiło się ciepło i dosyć ciasno.
A. Spoko, jak idziesz do mojego domu.
No tak, fabuła tego wymaga.
A ja do twojego.
Cholera. <laughs>
<laughs> Cześć, pani mamo.
Siema.
Cześć, pani mamo Landona. Chociaż nie będzie się nazywał Landon, tylko jakiś Brandon. Aż mi się przypomniał pan, pan wycieczki, którą kiedyś miałem. Ach, to był wspaniały człowiek.
A.
Tylko sam Franek był zjebem. Ale tak przy okazji, cześć Brendan. Czemu on się nazywa Brendan? What the fuck?
O Boże. To ty się nazywasz Maj.
Niech...
A jak ty się nazwałeś w ogóle?
Dia.
No to tu jesteś Maj.
Prawie.
No.
<laughs> Wiesz, Brendan. Dobra, chodź. Idziemy tam, gdzie się wybiera startera.
Tak, próbuję cię dogonić. Dzień dobry.
Cześć.
Okej. O nie.
Help me!
Nie, nie czytaj tego. Pamiętaj, jak to się... Pamiętasz, jak też czym się to ostatnim razem skończyło?
No, Gul nas prześladował przez resztę gry.
Tak. Resz, resztę gry to było jakieś trzydzieści minut.
Zakochał się w tym. A, nie powiedzieliśmy, że wszystkie Pokemony są randomizowane.
Powiedziałem. Ogólnie, co my tu...
Mówiłeś?
Tak, o mój Boże, jak ja, jak jest... Czemu ty masz Marowaka? Ja chcę Marowaka. To nie fair.
O!
Bierz, bierz Latiosa. Bierz Latiosa. Bierz Latiosa.
Ale Marowak jest ładny.
Ale bierz Latiosa, to jest legenda.
<laughs> Ale Marowak!
Choć, czekaj. Czy Latios ma w ogóle ruchy w tym momencie?
Nie.
Te, te, teraz postoimy trochę i będę sprawdzał, czy w ogóle to ma ruchy. Dobra, więc w sumie gramy już normalnie. To ty bierzesz Marowaka, ja Golema.
Tak, y, tak, tak. Biorę Marowaka.
Poczekaj, czekaj. Ja jeszcze się upewnię, czy on jest na pewno no kamienno-ziemny,
<laughs> Poochyena.
a nie przypadkiem ziemno-kamienny. A, no.
O!
A, telefon.
Headbutt.
Shit, ja jestem. Ech. Okej, jest Rock Ground, biorę Golema.
No elegancko.
Eldorado. Okej. Wow, ja mam już Rock Throwa na piątym levelu, ej, to easy. Jak zaczynam mając Rock Throwa, to, to, to będzie bezproblemowe.
<laughs>
O, to jeszcze jest w lasie.
Ja już nie pamiętam umiejętności.
Jak, na, jak nazwać laskę kulkę? Kulkę kamieni. Mm, nie wiem.
E.
Nie kojarzy mi się z niczym. Laska kulka kamieni. A tobie?
Mm. Coś próbuję, ale nie bardzo mi szkodzi.
Cholera.
Nazwij go, znaczy ją, kulka i tyle.
Nie. O, ty też masz lasie.
<laughs> Co? Gdzie? A, no rzeczywiście, cholera.
Daja Recji wytłem. Gulem.
Nazwałbym cię Janusz, ale jesteś kobietą, więc...
Nazwij go, nie wiem, Karyna.
Nie. O mój Boże, no nie.
Hmm. Jak można nazwać piłkę? Na pewno było coś...
W sumie skoro to jest Marowak, to tak, żeby się kojarzyło.
Marek. Albo Marcelina.
Nie, Mary. <laughs>
Mary. Może być i Mary.
If you work at Pokemon... Ale przepraszam, już nie będę.
Ja nazwę swojego tak, jakbym nazwał go w pierwszej formie, czyli Gołda.
Czemu profesor... A nie, dobra, ja nie nazywam się May, myślałem, że nazwał mnie swoim dzieckiem. Ale to tylko...
Okej, mam Gołdę.
Nazwałeś Gołdę?
Tak.
Okej, idziemy odwiedzić tego typa. Bo to jest element fabularny, będziemy się z nim bić.
Tak. Oczywiście.
I teraz idziemy.
Mhm.
Mm, emocje.
Mm.
Road sto jeden to jest jedna lokacja, w której będziemy mogli złapać Pokemona.
No ale póki co...
Snorant! O mój Boże, jak...
Jak chcesz złapać Pokemona? Nie możemy.
No ale będziemy mogli.
Mm. Ale to nie powinno...
Jak będziemy mieli Pokebole.
Nie powinno być to przeciwko zasadom, bo teraz nie mamy jeszcze możliwości łapania, a jakby nie patrzeć już mieliśmy encountery na tej mapie tak wcześniej.
No, te... A akurat Krant się zaczyna, jak będziemy mieli Pokeball, tak no, nuzlockowa, więc to nie jest oszustwo.
A. No dobra.
Dobra, Oldale Town już jestem, ale widzę, że ja mam fajnego Pokemona tutaj na wejściu, bo mam Snoranta, więc, więc mi się podoba.
Hmm.
I mam też Swalota, który jest trującym, bezużytecznym gównem.
Heh.
Jej, nie, nie lubię go. A to, to gdzie jest Road sto dwa? A, chyba wiem, gdzie może być Road sto dwa.
Słuchaj, lokacje to jest y, kiedy pojawia się właśnie nazwa lokacji typu road, czy chodzi o te lokacje, gdzie przeskakuje ci tak jak...
Mój Boże. Tak. O mój Boże, tu jest Kabuto, którego nie będę mógł mieć, bo mam kamiennego Pokemona.
<laughs>
Nice.
W sumie...
Ty masz ten tak, więc też nieźle. Brendan, chodź się bić. Czemu on się nazywa Brendan?
<laughs> Ja już nie pamiętam umiejętności w Pokemonach, nie wiem, co jest mocne. Dawno nie grałem.
Ja wiem, co jest mocne mniej więcej. O mój Boże, on ma roślinnego Pokemona. On normalnie by mnie zniszczył, bo jestem ka- bo mam jest na mnie poczwórnie efektywny. Mów Belos.
O mój Boże, ona ma Latiosa!
Który nic nie ma.
<laughs> Nie wierzę.
Dostaniesz tyle expa za to, chłopie. Sam dostałem sto dziewięć expa za jakiegoś Bellosoma.
Ej, uderzył mnie, uderzył mnie.
O, może dlatego, że ma Stragla?
O.
O, on ma Rows-, on ma Roskina.
O mój Boże!
Wal... Walbon Clubu.
Nie trafił. Dobra, jest dobrze. Come on! Muszę to wygrać.
Albo nie? Dobra, wygrałeś to. Ja mam dziewiąty level.
Tak.
Już.
Uwaga. Szósty. Siódmy. Siódmy. Siódmy i pół. Okej.
A nie tak źle.
No.
Dobra, to wracamy.
No, pewnie.
Do prof... Że zakończymy to, jak przejdziemy przez las, czyli jak będziemy w Petersburgu. Nie, nie, nie. To był Peter... Nie pamiętam. Tam, gdzie pierwszy gym, w którym walczymy normalnie będzie.
Mhm. Hello.
To brzmi jak plan.
Dobra, ciśniemy do matki.
Dostaniemy buty do biegania, bo nie można biegać w normalnych.
A nie no.
Najpierw do prof...
<laughs> Tak, trzeba mieć Air Max.
Włączyłem Face'a. <laughs> Super.
O tak, otrzymałem Pokédex.
Panie, pierwsze Pokebole, jej zabawa. Łapanie pierwszych Pokemonów.
A nie jakieś tam Pokémon Go.
Super. Tak, Boże, Pokémon Go to jest... To, to, to.
O tak. To poczekam na ciebie.
Jebią mnie one. Już wyszedłem.
Tak, widzę.
Ma...
Synchronizacja sto procent.
Mnie zaczepiała.
O mój Boże, nawet dialogi mamy równe.
O, serio?
No.
Mój podgląd na ciebie jest trochę bardziej zmulony.
<laughs> Ale to wiesz, to nie jest pewne, że znowu u mnie jest y, płynna, nie?
Mm.
Że nie jest na przykład opóźniona dwie sekundy. Nie wiadomo.
No.
Nie no, wyprzedziłeś mnie chyba.
Ale jej.
A nie, to ja ciebie wyprzedziłem.
Nie. Dobra.
<laughs> Okej.
O, w końcu bieganie. Jezus, nie mogę się doczekać roweru. To będzie dopiero.
No, to teraz nawet spacja nie jest potrzebna, chyba że w dialogach.
Ten.
To, to co, teraz pierwszy encounter łapiemy?
I... Tak.
Dobra.
Smargl.
Uuuu!
A ty co masz? Bierzemy.
Nidoking! Ale nie wiem, czy się rodzaj zgadza, bo ja nie pamiętam już.
Bierzemy. Zgadza, zgadza się. Nidoking jest trująco ziemny, a Smargl jest normalny.
A, cholera.
Więc wszystko jest w porządku.
Come on. Wierzę w ciebie.
Boję się go uderzyć taklem.
No, u mnie jest ta sama sytuacja. Come on. A yeah.
No nie!
<laughs>
Chodź tu. Nie wiem, jak w sumie działa Smargl tak naprawdę. On ma chyba... Ej, bo ja tego nie złapię.
Drill Pokémon. Aż mi się kojarzy z Tengentopa Gurren Lagann.
M. Wszedł mi kryt na taklu. Nie złapałem.
Aha, czyli mój Pokémon idzie do kosza.
Tak.
Kurwa!
Nie ma za co. O mój Boże, to jest Karwania.
Mogłeś. Jak mogłeś? Jak mogłeś mi to zrobić?
Cieszę się, że nie trafiłeś na tego typa i go nie musiałeś łapać. Ja bym nie chciał.
A. Dobra. Po kolei.
Dobra, trzeba iść do sklepu po więcej pokeboli.
<laughs> Czytasz mi w myślach.
Pokebole ogólnie potem też się przydadzą, bo jak tam padną.
<laughs> szesnaście pokeboli. Wystarczy.
Nie kupuj samych pokeboli.
Okej. Ja nie potrzebuję mikstur.
Potrzebujesz.
Nie.
Potrzebujesz.
Mikstury są dla ciot.
Tak. A jak zdechnie ci twój kochany Maro, wtedy.
<laughs> Shut up.
Ja nie mam pieniędzy.
Przez ciebie mój poks idzie do, do śmietnika.
Oj, to tylko Nidoking.
Oj, zaraz, nie, nie to co chciałem. Um.
Dobra, to idź, idź, ja teraz
Ale był ładny.
od sto trzy.
Nawet.
Ło, jaki będzie encounter w Road sto trzy?
Dobra. Mm.
Porygon, Porygon, Porygon.
Jak sto trzy? Ja jestem na sto...
Nie, do gó-, do góry, do góry, do góry, tam gdzie walczyliśmy z tamtym gościem idź teraz.
Aha, a sto dwa to co? Nie, nie z...
sto dwa to, to zaraz. Jak tam wejdziemy, bo sto dwa to jest droga fabularna, więc ja teraz na ciebie czekam.
Zaraz, to ja poszedłem nie tam, gdzie trzeba?
Tak.
A no to już kij, to złapię tu Pokemona.
Bo... Ale nie, poczekaj na mnie. Najpierw zła-, najpierw się upewnimy.
Ale ja już mam walkę na sto dwa.
Ale to jest z trenerem.
A, no tak. <laughs>
Więc ja tu na ciebie czekam. Ja chcę, ja chcę tego Porygona, nie zawiedź mnie. Twój Nidoking był nieważny w porównaniu do tego Porygona.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Chłopie, twój Nidoking nie może znać tri-ataku, czyli jednego z moich ulubionych ruchów w tej zasranej grze.
Dobra, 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 dobra. Gdzie jest Rose sto trzy?
Nie wchodź za to. Nie tam. Do góry.
A, tu.
Lepiej. Tu jest.
Come on.
I co ci wyjdzie? Gligar. Czekaj, Gligar jest... Nie możesz go złapać, musisz znaleźć kogoś innego.
No tak, ale wtedy ty Porygona też nie możesz złapać.
No nie, jak, e, jeżeli typy... Jeżeli twój typ, e, który napotkasz, e, koliduje z tym, co mamy, to e, możesz znaleźć innego. Ogólnie go nie za...
A, to nie działa na niego.
No tak, to jest to, bo to jest... Weź lepiej szybko uciekaj i się wylecz, bo ci zdechnie starter.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
O tym, że jesteś zatruty.
<laughs> Czekaj, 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 no spokojnie. Spokojnie.
Nie masz.
O, o.
Masz jedenaście tików.
A!
Brawo, uciekaj.
O mój Boże, Charizard!
Czekaj. Dobra, łap go. Łap go. Nie wiem, jak to zrobisz, ale łap go.
Ale gra się zakończy, jak zginę.
Ale jak go złapiesz, to się nie zakończy. Wtedy stracimy starterów.
Ale to się nie... To się nie może udać.
To się musi udać.
Come on.
Zwiększyłem catch rate.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Come on.
Musi się udać.
Nie!
Uff, nie spierdol tego.
To koniec? O, z Polski. Człowieku, ja umrę.
Walnij. Nie, dobra.
O,
Może.
o mój Boże.
Um, um,
Ile zdrowia tracę przy jednym tym tyku takim? Na...
M jeden. Choć czekaj, pod, podczas um, gry to tak...
A, okej. Okay. O. Ostatnia próba. Come on. Módl się, módl się. Nie! Okej, to koniec.
Serio?
Tak, to oficjalnie jest koniec.
To weź go olej.
No ale ja zobacz, ile H P będę mieć po tej turze. To, to jest niemożliwe, żebym ja dobiegł.
Um, siedem. To dasz, dasz radę.
Nie. Nie, już nie, już cztery.
Nie już. To dawać. Ja pierdolę.
<laughs> Także ten. Um,
Czekaj.
miło było, ale zgodnie z naszymi zasadami,
O mój Boże!
jeśli wszystkie Pokemony zginą, jesteśmy oficjalnie na Game Overze, więc miło było.
No nie!
<laughs> To koniec.
Nie, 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 nie. Ja pierdolę.
Game over.
O mój Boże. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę w ciebie.
<laughs> Więc tak, jeśli podobała wam się seria, to następnym razem zrobimy nowe podejście.
Tak. O mój Boże.
<laughs> Fajnie było.
Miło było. Ale się skończyło. Do kiedy indziej.
<laughs> Trzymajcie się.
Cześć.